Masz konsolę PlayStation pięć, to dlaczego wciąż nie masz gogli wirtualnej rzeczywistości od Sony dedykowanych dla konsol PlayStation pięć, PlayStation pięć Pro, a także P C ta? Za pomocą zewnętrznego adaptera jesteś w stanie je również podłączyć pod swój komputer. Same gogle są w pełni autonomiczne, wpinasz je za pomocą takiego zewnętrznego przewodu U S B C do Twojej konsoli, mają wbudowany zestaw czujników oraz kamer, nie potrzebujesz więc żadnych modułów śledzących jak w przypadku starej generacji. I obraz będzie wyświetlany na takich dwóch panelach O L E D wysokiej rozdzielczości, a dzięki szybkiemu przetwarzaniu grafiki przez konsolę PlayStation pięć ujrzysz tutaj imponującą jakość obrazu, nawet w cztery K z H D R em. Bajka. W zestawie masz dwa bezprzewodowe kontrolery z haptycznymi wibracjami. Tak jak pady DualSense, wyznaczasz jeszcze dwumetrową przestrzeń do rozgrywki. Jesteś już w samym centrum akcji. A same gogle kupisz za kwotę tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych z pełną gwarancją w LuxShopie Szeligowskiego jeden z możliwością pozostawienia starego sprzętu w rozliczeniu.